Dzień dobry, dzień dobry. Nina z Yoga Young się kłania. Jak się dzisiaj macie? Mam nadzieję, że dobrze i że jesteście gotowi na kolejny piątkowy chillout. Chcę Ci podziękować e, od razu za to, że jesteś i wspólnie możemy porozmawiać, pozastanawiać się nad osiągnięciem lepszej jakości życia. Dzisiaj opowiem Wam o czymś, co brzmi tajemniczo, dla mnie też, ale chcę sama trochę zgłębić temat, dowiedzieć się i doświadczyć. Chodzi o ustawienia systemowe. Obecnie jestem na etapie pisania mojej drugiej książki i tytuł już mam <laughs> i brzmi on Alchemia codzienności. W mojej pierwszej książce Recepta na szczęście trochę już pisałam o wdzięczności, ale jest to tak szeroki temat, że chcę się jeszcze nad nim pochylić. Ogólnie moja druga książka to kontynuacja moich my, y, przemyśleń, doświadczeń i wstępnie czwarty rozdział mojej książki brzmi Hellingerowska wdzięczność. I tak jak mówię, jeszcze nie wiem dokładnie, na czym to polega, o co tu chodzi. Słyszałam jednak, że jest to związane z wdzięcznością, z pokłonieniem się swoim rodzicom, z zaakceptowaniem i uszanowaniem ich oraz y, ogólnie zaakceptowaniem przeszłości, ale też za uświadomienie sobie tego, że nasze przeszłe pokolenia, nasi przodkowie wywarli na nas bardzo duży wpływ, że po części właśnie nas ukształtowali. Wiem, że do tych ustawień można wykorzystywać drewniane figurki w sesji indywidualnej, a w sesji grupowej uczestnicy sesji wcielają się w rolę członków rodziny. Brzmi trochę enigmatycznie, wiem. E, także tyle wiedziałam na ten temat, ale postanowiłam się dowiedzieć więcej. E, chciałam dowiedzieć się, czym w ogóle są ustawienia systemowe, e, skąd tak naprawdę się wzięły, dlaczego budzą tyle emocji i jak mogą pomóc w życiu codziennym, czy to w relacjach, czy w pracy, a nawet w zdrowiu. Podobno to narzędzie, które pozwala zobaczyć niewidzialne i odkryć ukryte mechanizmy w naszych rodzinach, organizacjach, czy nawet w samym sobie, tak? Że warto z takiej terapii skorzystać w momencie, kiedy czujesz, że coś w Twoim życiu na przykład się powtarza, że masz wrażenie, że jakbyś wciąż wpadała w te same schematy, albo że nosisz na sobie coś, co wcale nie należy do Ciebie. W takich sytuacjach temat ustawień może być dla Ciebie naprawdę odkrywczy. Dlatego też postanowiłam tego doświadczyć na własnej skórze i zapisałam się na jednodniowe szkolenie.
Poszperałam trochę w internecie, to znaczy koleżanka poleciła mi pewną kobietę i postanowiłam się właśnie do niej zapisać. Najpierw chciałam umówić się na sesję indywidualną. Pomyślałam, że w trakcie takiej indywidualnej sesji jeden na jeden najwięcej skorzystam, że ktoś właśnie skoncentruje się tylko na mnie i to da mi taki lepszy obraz całego doświadczenia. Jednak potem zaczęłam mieć wątpliwości, zwłaszcza że blisko mojej miejscowości w Katowicach jest organizowana całodniowa sesja grupowa. Przyszło mi też na myśl, że dobrze będzie poobserwować, jak inni pracują, jak to odbierają, jakie mają odczucia i spostrzeżenia i że to da mi taką większą możliwość wyrabienia sobie zdania na temat całego doświadczenia. Zatem postanowiłam przejść terapię, bo też się tak właśnie do niej odnoszą ludzie, w gronie wspierających się osób, osób być może z problemami podobnymi do moich. Dodam jeszcze, że koleżanka, która poleciła mi i tę metodę, i tę kobietę, do której właśnie jadę, powiedziała, że jeżeli już jadę, mam jechać, to muszę jechać z jednym problemem. To znaczy muszę wybrać problem, który będę chciała rozpracowywać. No, troszkę się zastanowiłam, co mogę wybrać, aby sobie jak najlepiej pomóc, tak? I abym skorzystała z tego, tak? Aby faktycznie przyniosło to e, jakieś efekty. Mm, I tak koniec końców chyba wiem, <laughs> co będę chciała przerabiać, ale mam jeszcze trochę czasu na przygotowanie się. A więc zapisałam się na zajęcia grupowe, opłaciłam je w całości i w połowie kwietnia jadę zdobywać nowe doświadczenia i mam nadzieję, że będę mogła się tym z Wami podzielić. Także spotkam się z ludźmi w grupie, yy, chyba do piętnastu osób liczy grupa. Yy, prowadząca w mailu yy, odpowiedziała yy, w moim zgłoszeniu, że yy, grupowe ustawienia systemowe yy, w formie warsztatów to skuteczna forma terapii. Właśnie tak jak powiedziałam, ta terapia pozwala odkryć i zrozumieć trudne sytuacje i problemy, które być może nas blokują w takiej bezpiecznej przestrzeni i atmosferze wsparcia. Z jednej strony jestem bardzo ciekawa i nie mogę się doczekać, ale z drugiej obawiam się delikatnie, jak to zniosę, czy być może to będzie coś dla mnie być może nieprzyjemnego. No nie, sama tego nie wiem, zobaczę i się przekonam. E, jeszcze dostałam od e, organizatorki prośbę o wygodny ubiór oraz o zabranie e, wygodnego obuwia na zmianę, skarpetki czy kapcie. I też abym przybyła e, kilka minut wcześniej. Warsztat będzie trwał od godziny dziewiątej Do osiemnastej trzydzieści, dziewiętnastej, także cały Boży dzień. Obecnie jestem na etapie zagłębiania się w temat. Dużo o tym czytam, słucham podcastów. E, chciałabym też zakupić jakąś książkę o tym e, właśnie po to, żeby na ten warsztat być jak najbardziej zaznajomiona z tematem. E, no dobrze, to opowiem teraz o tym, czego dowiedziałam się na chwilę, chwilę obecną. E, ustawienia systemowe, zwane też ustawieniami hellingerowskimi. E, to taka metoda pracy terapeutycznej, też rozwojowej, opracowana przez Berta Hellingera. Opiera się na założeniu, że każdy z nas jest częścią większego systemu, rodziny, organizacji, społeczności i że istnieją pewne ukryte dynamiki oraz zależności, które wpływają na nasze życie, nawet jeżeli nie zdajemy sobie z tego sprawy. I ustawienia systemowe pomagają zobaczyć, dostrzec, poczuć być może pewne niewidzialne mechanizmy. W praktyce wygląda to tak, że osoba przychodząca na ustawienia przedstawia problem, z którym się mierzy, na przykład trudności, dajmy na to w relacjach, jakieś powtarz-, powtarzające się wzorce, problemy zdrowotne, tak, zawodowe. Musi to być jakiś konkretny problem, kwestia do przepracowania. Następnie w ramach tej sesji terapeutycznej uczestnicy i tutaj w przypadku sesji grupowej to są tak uczestnicy, a w przypadku indywidualnej to są figurki, tak? I one reprezentują członków rodziny, tak? Jakiegoś systemu. I poprzez ich ustawienie w przestrzeni oraz obserwację reakcji uczestników można odkryć e, głęboko zakorzenione być może jakieś konflikty, być może jakieś traumy międzypokoleniowe, czy też nieświadome powiązania rodzinne. I kluczowe założenia ustawień Hellingera to numer jeden, porządek w systemie. Każdy członek rodziny ma swoje miejsce i jego naruszenie, na przykład wykluczenie kogoś, zapomnienie o przodkach może powodować trudności w życiu w kolejnych, czy kolejnych pokoleń. Numer dwa, równowaga w dawaniu i braniu. W relacjach, szczególnie partnerskich, harmonia jest zachowana, gdy dawanie i branie są w równowadze. Numer trzy, przynależność. Każdy, kto należy do systemu, ma prawo do przynależności. Wykluczenie kogoś, na przykład dziecka, która wcze-, które wcześniej zmarło, byłego partnera, członka rodziny, o którym się nie mówi, może prowadzić do nieświadomego przejmowania jego losu przez kogoś innego. Także to takie trzy główne e, założenia. Mm, ale do czego jeszcze, w ogóle do czego można wykorzystać ustawienia Może podam kilka przykładów, o których się dowiedziałam, na przykład do rozwiązywania trudnych relacji rodzinnych i zawodowych, do pracy nad powtarzającymi się problemami, na przykład trudności w związkach, konflikty, blokady w karierze, czy te powtarzające się schematy, do uświadomienia sobie wpływu historii rodu na nasze życie i być może do pracy nad zdrowym i nad zdrowiem i psychosomatyką. Ale jak często się zdarza, metoda ma zarówno zwolenników, którzy twierdzą, że działa niemal magicznie, a jak i sceptyków, którzy uważają ją za kontrowersyjną. Jeśli jednak jesteś otwarty na nowe podejście do rozwiązania, rozwiązywania problemów i e, chcesz poznać głębsze mechanizmy rządzące Twoim życiem, myślę, że warto spróbować. Ja sama jadę się właśnie przekonać. Kochani, jeśli będę miała jeszcze coś ciekawego do powiedzenia o tych ustawieniach, nagram kolejny odcinek. Chciałam się z Wami podzielić moimi planami, bo być może ktoś już tego doświadczył, myśli o tym lub też być może ja wyniosę cenne korzyści i będę mogła komuś to polecić. Będę na bieżąco Was o tym informować i myślę, że będę miała bardzo fajny materiał do mojej książki, którą planuję wydać już pod koniec listopada, także ogrom pracy przede mną, ale trzymajcie kciuki. Kochani, dziękuję pięknie za wspólnie spędzony czas. Oczywiście bardzo zachęcam do zakupu mojej książki Recepta na szczęście, link pod spodem, od razu w opisie. Tymczasem wspaniałego dnia Ci życzę. Zadbaj o siebie w należyty sposób. Spotkaj się ze swoją przyjaciółką, przyjacielem. Naładuj pozytywnie baterię. A w wolnej chwili oczywiście napisz komentarz, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco. Pozdrawiam cieplutko.